Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i Nebraska już wyszła. Dodatek zawiera 12 głównych miast, w tym wiele ciekawie odwzorowanych miejsc, rzeczywistych obiektów. Do tego znajdziemy tu również 20 miast widokowych, wiele fajnych, ukrytych ciekawostek, ukrytych dróg, easter eggów, no i też funkcję dynamicznego załadunku i rozładunku. Te i wiele innych elementów znajdziemy właśnie w Nebrasce, która jest już dostępna. Jej normalna cena to 47 zł, jednak na ten moment dostała taką swoją promocję na minus 10%, co oznacza, że na ten moment Nebraska kosztuje 42 zł i 29 groszy. Jednak może się okazać, że będziecie mogli ją zakupić jeszcze taniej, ponieważ została ona dołączona do pakietu The Great Plains Calling, gdzie jeśli posiadacie pozostałe stany, to prawdopodobnie możecie kupić stamtąd tylko Nebraskę, a wtedy jej cena wynosi coś ponad 30 zł. A jeśli nie macie jednak wszystkich stanów, to może jest to warte rozważenia i tak wykorzystanie tego pakietu, bo wtedy możecie kupić od razu parę tych stanów po łącznej, bardzo niskiej cenie. A skoro mowa już o tych promocjach, to i na wszystkie dodatki do ATS-a i ETS-a, jak i również na gry SCS Software trwa w chwili obecnej promocja i to dosyć długa, bo aż do 30 maja, także jeśli ktoś planował zakupy, to może z tego już teraz skorzystać. W razie W wszystkie linki również do tego pakietu znajdziecie w opisie. Z dodatkowych jeszcze informacji, to na terenach Nebraski możecie skorzystać z nowych ładunków z dodatku Special Transport, oczywiście jeśli go również posiadacie. Jeśli tak, no to możecie teraz przewieźć również chociażby wagony szynowe, jeden odsłonięty, drugi zasłonięty. A skoro mamy również nowy stan, no to nie mogło się obyć bez rozpoczęcia kolejnego wydarzenia World of Trucks, jakim jest Cruising Nebraska. No i tym razem cała nasza społeczność musi przejechać 125 milionów mil, by osiągnąć cel społeczności. Te mile naliczają się w momencie, kiedy dostarczamy ładunki do bądź z miast Nebraski. Natomiast jeśli chodzi o cel osobisty, to tutaj trzeba dostarczyć ładunki z WOTR-a, więc i te zwykłej dla własnej naczepy, do lub z 12 różnych miast, więc tak naprawdę trzeba każde miasto zaliczyć jakimś ładunkiem, dowożąc coś tam, oczywiście z WOTR-a, bądź z niego gdzieś indziej. Jednak jest tutaj haczyk, te trasy muszą być na odległość co najmniej 100 mil, bądź więcej, nie może być mniej, bo inaczej wam tego nie zaliczy. I w momencie, kiedy zaliczymy te wszystkie miasta tymi ładunkami z WOTR-a, otrzymamy oczywiście osiągnięcie na WOTrze i do tego takie malowanie. Natomiast jeśli wykonamy swój cel osobisty i jeszcze zostanie zrealizowany cel społeczności, zostanie odblokowana taka zawieszka, ale to nie koniec potencjalnych nagród, bo jest jeszcze do zdobycia pewna maskotka. Otóż jeśli wykonacie jakieś zlecenie do lub z miasta Lincoln, to otrzymacie pluszowego mamuta Archiego. To w sumie i tak skoro musimy zaliczyć wszystkie miasta, to i tak powinniście zdobyć tą nagrodę, jeśli na przykład wykonacie swój cel osobisty. Także w sumie działa tu zasada wszystko albo nic, także życzę wam szerokości. I co do tego eventu, to potrwa ono prawie 2 miesiące, bo zakończy się 14 lipca, więc w sumie w ten sam dzień, kiedy kończy się wydarzenie Trade Connection Szwajcaria. A tutaj przy okazji wspominam, że w ETS-ie jest co robić, więc akurat coś teraz się dzieje z Wotrem, no. Chociaż szkoda, że tylko tyle. Natomiast przechodząc jeszcze dalej, SCS Software pewnie poczuło, że macie trochę pewnie za mało tych skinów, albo pewnie wam ich trochę brakuje, zwłaszcza w ATS-ie. Także spokojnie, przyszli na ratunek i wydali kolejny pakiet malowań, a tym razem tematyka dotyczy popularnych sportów z Ameryki, a sam dodatek nosi nazwę Sports Paint Jobs Pack. Zawiera on 5 pakietów malowań z konkretną tematyką tam popularnego sportu, a jego cena to 8 zł. Natomiast na sam koniec jeszcze co nieco od samego CEO SCS Software, czyli Pawła Szebora, z tego ich dzisiejszego streama z wydania, bo przyszedł na chwilę i co nieco powiedział, aczkolwiek nie są to jakieś wielkie informacje. Przed Pawłem dowiedzieliśmy się od Simona, że już jego zespół, czyli ten, który pracował nad Nebraską, pracują już nad kolejnym stanem, także praca tam ewre, a potem już od samego Pawła dowiedzieliśmy się, że był na spotkaniu z Research i Pre-Production Teamem, czyli z tymi, którzy wcześniej przygotowywują odpowiednie materiały i odpowiednie informacje, zanim zaczną już właściwą pracę nad danym miejscem. No i dowiedzieliśmy się, że oni po prostu bardzo szybko pracują. No i między innymi też z tego powodu potem Paweł powiedział, że chcą ulepszyć swoje narzędzia, których używają do właśnie pracy nad tymi wszystkimi terenami, żeby oczywiście przyspieszyć tą całą produkcję. Powiedział, że może użyją AI, chociaż nie wiem, na ile to jest prawda, na ile miało być to żartobliwe, ale w każdym razie coś takiego powiedział. Oprócz tego również powiedział, że obecne zmiany graficzne, tudzież te zmiany w silniku, które teraz zostały wprowadzone, były planowane na lato zeszłego roku, także jak widzicie prawie rok obsuwy, ale kto tu jest już dosyć długo i zna SCS Software, ten wie, że u nich te kwestie techniczne i te zmiany graficzne, aka w silniku, to zawsze szły jak krew z nosa. Mieli pewne problemy, nie udawało się czegoś ogarnąć, no i dopiero teraz tym ruszyli, ale wiedzą, że to i tak jest początek. Potem tutaj akurat oddam Aleksowi, że fajnie przycisnął Pawła i coś tutaj więcej powiedział, między innymi zdradził, że mają licencję na technologię, która może dać im lepszą wegetację, tudzież lepsze drzewa. Czy to oznacza, że będzie to lepiej zoptymalizowane, czy po prostu będą lepiej wyglądać, czy w całości, to tego do końca nie wiadomo, ale ma być, wiecie, ogólnie lepiej. Do tego również powiedział ogólnie o pojazdach, niestety bez szczegółów, ale że są już na horyzoncie. Nemiro dodał również, że a lot of them, czyli bardzo dużo. Pewnie między innymi chodzi chociażby o elektryczne Renault, które jak wiemy ma jakoś po wersji 1.50 się pojawić, a skoro już jesteśmy po jej wydaniu, no to pewnie to jest kwestia może paru tygodni, aż w końcu elektryk trafi do gry. Oprócz niego wiadomo, że tam jeszcze jest kolejka nawet potwierdzonych modeli, do tego ich odpowiednie zespoły, które tam dogadują się w kwestii licencji, podróżują teraz. Jedni byli w Ameryce, drudzy gdzieś tam pewnie jeszcze indziej latają, także pracują nad tym, ale szczegółów brak. No i jeszcze gdzieś tam usłyszałem, że ma być hotfix lub nawet parę hotfixów, więc pewne drobne poprawki wersji 1.50 będą się pojawiać w ciągu paru tygodni, poprawiając pewnie jakieś kluczowe błędy, które nie zostały jeszcze przed wydaniem oficjalnej wersji poprawione. Także nie zdziwcie się, jeśli z dnia na dzień pojawi się mniejszy bądź większy update, pewnie będą to głównie poprawki. I to tyle, jeśli chodzi o te wszystkie informacje, także życzę wam jeszcze raz szerokości, czy to jeździcie teraz po Nebrasce w ATS-ie, czy po prostu wykonując Trade Connection w ETS-ie. Ci, którzy zdecydowali się na Nebraskę, to zachęcam do podzielenia się opinią, ewentualnie swoją mini recenzją w komentarzach, lub możecie też ocenić w komentarzach super dodatek, jakim jest Sports Paint Jobs Pack, bo z chęcią poczytam wasze opinie na temat kolejnego pakietu malowań. I to tyle, jeśli chodzi o ten cały materiał, także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera, Discorda, na mój drugi kanał. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.